Nie rób tych rzeczy, czyli moje podróżnicze red flagi. Nie podróżuję z osobami, które nie chcą próbować lokalnej kuchni.
Mm.
Nie wyobrażam sobie przez cały wyjazd na przykład jeść w McDonaldzie. Fajnie jest zobaczyć, co mają nowego, no ale nie być tam codziennie. Jak można nie zjeść ślimaka w Paryżu czy paella w Hiszpanii? Dla mnie jest to awykonalne. Nie podróżuję również z osobami, które nie lubią chodzić. Dla mnie właśnie zwiedzanie jest to minimum 20 tysięcy kroków dziennie, a nie leżenie cały dzień przy basenie.
Mm.
Nie rozumiem również tego, jak można spać do godziny 12-13. Ja rozumiem, że chcemy odpocząć, no ale lecimy tam na, nie wiem, 3-4 dni, do tygodnia, 2 tygodni, no i chcę jak najwięcej eksplorować ten czas, eksplorować to miejsce, no a nie potem wrócić i o kurde, nie zdążyłem tego, nie zdążyłem tamtego. Nie podróżuję również z osobami, które mają odmienny budżet od mojego.
Mm.
Przykładowo, jeśli ja na wydatki mam 300 euro, ktoś ma 100 euro, ciężko jest zaplanować jakiekolwiek atrakcje czy restauracje, no po prostu nie. Nie jeżdżę z osobami, które preferują wyłącznie wakacje all inclusive.
What?
Nie lubię siedzieć w getcie turystycznym, wolę zwiedzać i zobaczyć realne piękno danego miejsca, a nie tylko wyreżyserowany świat.